Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Beczka z Życia. I dzisiaj opowiem Wam historię, z której nie jestem dumny i mi wstyd. I opowiada ona o szkole akurat. Wrzucam ten film, bo jest zakończenie roku, w piątek akurat wrzucam ten film. Skoro jest zakończenie, to chciałem wrzucić tą historię, bo nie mam o szkole za dużo historii, bo po co wrzucać historię w szkole w środku wakacji, to jest bez sensu. Więc no, zapraszam. Na Instagrama Beczki z Życia zapraszam, na głównego Instagrama, na TikToki obydwa, na drugi kanał Citosek, a my już zaczynamy. Więc historia zaczęła się, jak miałem chyba z 5-6 lat, jak byłem jeszcze w przedszkolu. Miałem taką opinię, że jak Oskar coś wymyśli, to wymyśli. Nadal mam taką opinię, ale nieważne. I jak zawsze kochałem wymyślać różne rzeczy. Na przykład ja potrafiłem wziąć jakieś gumki, ostrzyłki i wymyśleć, że to są jakieś ludziki i one rozwiązują jakieś zagadki itp. I to było coś takiego, nie wiem, czy oglądaliście taki serial jak Riverdale. I w drugim sezonie był taki facet zwany The Black Hoodem i to było coś właśnie w tym stylu, że był jeden facet w nich, który mordował innych i musieli rozwiązać zagadkę, kto i czemu to robi. I to było zajebiste według mnie i do czego zmierzam? Do tego, żeby wam pokazać, jakim dzieckiem ja byłem. Znaczy, dzieckiem nadal jestem, ale jak byłem takim mniejszym dzieckiem w ogóle, ja miałem zawsze zajebistego cela. <laughs> A czemu wam to mówię? A pewnie chcecie przedłużyć film, tak myślicie, że znowu chcę przedłużyć film, ale ja to mówię, bo to się odniesie do dalszej historii. W sumie to przez mojego cela wam to opowiadam, więc dobra. Zacznijmy tą historię. Wiem, że to było, jak miałem z 5-6 lat, byłem jeszcze w przedszkolu, to z kolegami, nazwijmy ich jednego Filipa, drugiego Kaspera, trzeci to nie wiem, Marcin. I graliśmy u nas w sali w piłkę nożną, ale nie w sali od WF-u, tylko jakby graliśmy w się gumową piłką, a bramki to były takie tablice ruchome na magnesy. Ja byłem w drużynie z Filipem, a Kasper z Marcinem. To była druga drużyna i tam graliśmy, wszystko było ok, ale potem wszystko się zjebało, no bo jakby to było normalne, że nic nie stało, tak bym tego nie opowiadał, a tak?
To jestem w tym miejscu. Więc graliśmy, ja byłem na bramce, a Filip w polu. I pamiętacie, jak mówiłem, że mam zajebistego cela i zajebistego farta do absurdalnych rzeczy? Tego wam nie mówiłem, ale mówię teraz. Mój fart plus moja celność równa się, jak myślicie co? Jak myślicie, że wybiłem szybę czy coś takiego? To otóż nie, tak nie było. Było troszkę inaczej, więc tak jak ten Kacper też grał w polu, pani coś tam robiła, nie pamiętam co. Znaczy pamiętam dobrze, co robiła, bo wtedy było już parę dni do zakończenia roku szkolnego. W ogóle ja tak wszystkich zapewniałem, wszystkim mówiłem, że będę w pierwszej klasie, bo jakby niektórzy mają jeden rok przedszkola, inni 2 lata. I ten Kasper, Filip i Marcin przechodzili już do pierwszej klasy. Ja zapewniałem, no, że ja też przejdę tam na luzaczku do pierwszej. Teraz będę szedł, a ten Marcin mówił, tak, tak, na pewno. I się ze mną kłócił, że nie, nie przejdę i się wkurwiłem, tak. Już graliśmy dalej w piłkę. I Kacper kopnął, ale obroniłem i wziąłem w ręce i chciałem się na nim nie tyle co zemścić, ale odegrać i wziąłem, kopnąłem z całej siły piłkę. Ale wróćmy na chwilę do tego, co mówiłem wcześniej, czyli zajebisty cel. I jak myślicie, trafiłem w bramkę? Otóż nie. Nie trafiłem, ale trafiłem w coś innego, a dokładniej w panią. Nie, raczej nie w panią, bo ja mówiłem, że pani coś robiła i że było parę dni do zakończenia roku. Co pani mogła robić? Wiecie co, ja wam powiem. Przygotowywała dyplomy na zakończenie i miała taką otwartą fiolkę, jakby w środku był atrament. I jak już pewnie się domyślacie, trafiłem piłką w tą fiolkę i atrament na przygotowane dyplomy. Ja już widziałem w ogóle swój pogrzeb, jak mnie pochowają, zabiją dosłownie, ale o dziwo nic nie powiedziała. Zaczęła ścierać ten atrament. I ja się schowałem pod tą z tymi kolegami bramkę, oprócz Marcina, on z tymi cisnął bekę, więc chuj mu w dupę, ale dobrze, nic mi się nie stało, nie poniosłem żadnych konsekwencji. I było gicior, ale jedynie co mnie złości, to że Marcin miał rację. I oni przeszli do pierwszej klasy, a ja nie. I wtedy wypisałem się z tej szkoły i przyszedłem do tej, do której chodzę po dziś dzień. No i to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli historia wam się spodobała, nie zapomnij o łapeczce w górę i subiku na tym kanale, bo nadal połowa z was, czyli 50%, nadal mnie nie subskrybuje, więc zachęcam, bo to mnie motywuje, a to was nic nie kosztuje do tworzenia takich filmów więcej. Ale dobra, zapraszam jeszcze na Instagrama Beczki z Życia, na głównego Instagrama zapraszam, zapraszam na TikToka Beczki z Życia, na głównego TikToka, na kanał Cheetos nie zapomnijcie wpaść.
Bo od wakacji będę tam codziennie wrzucał filmy, więc zapraszam i życzę wam miłych wakacji, bezpiecznych, ósmoklasistom życzę powodzenia w liceum, wam też życzę powodzenia w innych klasach. A ja się już z wami żegnam. Pa, do zobaczenia, miłych wakacji i cześć.